Yo, witajcie wszyscy bardzo serdecznie. Ja jestem Dzingis z kanału Dzingis i Synek, tak jak dobrze wiecie. I chciałem, moi drodzy, tutaj w tym takim króciutkim materiale udzielić takiej jednej krótkiej odpowiedzi na informacje, które otrzymuję od Was od 8 stycznia. Pojawiło się sporo komentarzy, sporo informacji prywatnych wysyłanych do mnie, o co chodzi, że pan ZWG, właśnie z kanału ZWG, w jednym z swoich filmów, gdzie tam sobie gra w CS-a przeciwko swoim widzom, przeciwko Silverom, wspomniał o Dżingisie i wspomniał o synku. Moi drodzy, nie wiem dokładnie, o co to chodzi. Dlaczego pan ZWG <clears throat> użył tutaj mojej ksywy i ksyw, no i dokładnie mojej nazwy kanału, naszej nazwy kanału, bo jak dobrze wiecie, kanał jest stworzony tutaj wspólnie z moimi synami. Nie mam zielonego pojęcia, o co panu chodzi. Po obejrzeniu tych większości materiałów w internecie, na które nie mam w ogóle zamiaru się wypowiadać na temat tej dramy, bo mnie to naprawdę nie interesuje, stwierdzę jednoznacznie, że nie wiem, o co mu chodzi. Nie wiem, co się temu człowiekowi w głowie dzieje, ale widać, że chyba nie za bardzo dobrze. No ale przykro, przykro jest, że coś takiego dotyka młodych ludzi, dotyka ludzi, którzy zaistnieli na internecie, którzy zdobyli sobie ileś tam tysięcy subskrypcji, którzy uważają się, że są wielcy, że są lepsi, że w ogóle całe ich otoczenie do niczego im się nie nadaje, nie dorasta im do pięt. I szkoda po prostu jeszcze moich tutaj epitetów, jakie bym użył. Przyszło tych trochę informacji, że mi się powiedział, czy wiem, o co chodzi, czy wiem, dlaczego on się z nas nabija. Może z tego też powodu, że ja jestem bardzo malutkim kanałem. Może z tego też powodu, że nie wiem, obrał sobie mnie, obrał sobie nasz kanał na ostrzu nosa, chce nas postawić i nie wiem, będzie się nabijał, będzie mówił, że to, co robię, to jest złe, że to, co wyczyniam, to jest w ogóle do bani i że to, co próbuję pokazać w internecie, na YouTubie, że można spędzać czas z własnymi dziećmi, wspólnie z nimi grając, jest w ogóle nie do pomyślenia. Chociaż mogę powiedzieć również, że chyba tak nie do końca, bo gdzieś tam patrząc na jego kanał, również swoją mamę zaprosił do tego, żeby z nim zagrała w CS-a, czy też tatę któregoś ze swoich kolegów. Nie wiem, czy jeszcze obecnego, czy nie. No bo jak dobrze wiemy, pan ZWG no, został tutaj bardzo, bardzo to, a bardzo obnażony No i cóż, no przykro, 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 ale sam sobie na to zapracował. Co jeszcze chciałbym tu powiedzieć? Tu w międzyczasie oczywiście będziecie mieli link podany w opisie do całego tego filmu, a w tej chwili posłuchajmy sobie tego wycinka i urywku z filmu pana ZWG, w którym to też wymienia nazwę naszego kanału, mojego kanału, naszego kanału, naszego, bo tak samo jak ja twierdzę, to jest również wasz kanał, bo gdyby nie wy, to ten kanał by nie istniał. I tyle. Także posłuchajmy sobie przez chwilę.
My mamy 150 HP, żeby nam dżingisów nie sadzili.
Musimy na czas pakę. <laughs>
I synków.
I synków, czekaj, bo wolumen się zmniejszę. <laughs>
No i właśnie słyszeliśmy wypowiedź pana ZWG, później panów z jego tam ekipy, z którą grał akurat w tym meczu. O co chodzi? Nie mam zielonego pojęcia. Lighter, czyli mój syn Kacper, napisał do pana ZWG, wysłał do pana ZWG maila z zapytaniem, dokładnie wam przeczytam, jak to brzmi. O co chodzi, że się z nas nabijasz? Pisze Lighter z kanału Dzingis i Synek. Masz jakiś problem do nas, bądź do naszego stylu nagrywania, to śmiało pogadamy. Czekam na odpowiedź. Pan ZWG nie raczył odpowiedzieć. No tak, no po co będzie odpowiadał komuś, kto ma niecałe 30 tysięcy subów? No bez przesady, no przecież on jest taki wielki, taki wybity, normalnie urósł, napompował się, wiadomo, wiadomo przez kogo. No ale tu też nie mam pretensji do ludzi, którzy mu pomagali, bo ja należę do ludzi, którzy ufają ludziom i starają się nie wrzucać wszystkich do jednego worka. Po prostu uważam, że ludzie nie są źli, ale niejednokrotnie również się na tym przejechałem. I tu mamy z takim samym czymś do czynienia, w związku z tym wychodzi na to, że naprawdę nie wszystkim warto pomagać, nie ze wszystkimi warto się zadawać. I nie wszystkim warto ufać tak do końca, bo można się na tym przejechać. Moi drodzy, ten film tak właśnie nagrałem po to, żeby był też również odpowiedzią dla was, jak i również zapytaniem do pana ZWG. <clears throat> Mi się ten skrót czymś innym kojarzy, ale to <clears throat> nie chcę tego tutaj mówić. Do pana ZWG, żeby może raczej odpowiedzieć, o co mu chodzi. O co mu chodzi. A może, nie wiem, może on miał jakieś problemy, może on miał problemy z kontaktem ze swoimi rodzicami i uważa, że to jest złe, co robię. Ja natomiast uważam, że to jest bardzo dobre, co robię i tyle. I tyle w tym takim króciutkim materiale. To tyle na temat ode mnie, tej całej sytuacji, tej całej sprawy. Nie wymagajcie, żebym się gdzieś tam jeszcze więcej wypowiadał. Nie chcę tego robić. To jest pierwszy wyłącznie taki film, Który również nagrałem pod impulsem tego, że zostałem w nim wymieniony, tak jakby wywołany do tablicy i koniec, koniec, koniec i jeszcze raz koniec. Więcej ode mnie takich filmów na kanale nie będzie. Ten kanał nie służy do tego, żeby robić sobie wyświetlenia na nagrywaniu o dramach i innych rzeczach. Nie, tego nie mam, nie zamierzam robić. Ja mam co robić, ja mam jak czas spędzać, spędzam ten czas z dziećmi, czy też nawet grając z nimi na komputerze, czy też robić inne rzeczy. To jest moim celem życiowym i to chcę robić i tak ten kanał będzie dalej rozwijany. To tyle na chwilę obecną. Pamiętajcie, że gry łączą nawet pokolenia. Żegnam się z wami. Na razie. Cześć. Yo.